Siemanko. Chciałem Wam pokazać, jak wymienić tuleje zawieszenia w chińskim skuterze z silnikiem GY6. To jest akurat czterosuw. Jak widzicie, silnik jest wyjęty. Leży u mnie na blacie na kuchni. <laughs> Takie to metody i taki to warsztat. To jest tuleja zawieszenia jedna, to jest tuleja zawieszenia druga. Jak widać, jej już tutaj nie ma. No i <clears throat> ja wymyśliłem sobie taki sposób. Tutaj tuleja jest wyjęta. Podgrzewam śrubokręt nad gazem. Rozwalam tutaj tę gumę, tak żeby tej gumy nie było, żeby wyjąć ze środka te tuleje. Jak widzicie, guma jest rozpieprzona. O. Jak wyjmę te tuleje, to wtedy wkładam tutaj wrzeszczot taki. Oczywiście go trzeba rozmontować, żeby go tu włożyć, ten wrzeszczot. I nacinam z dwóch stron. Nacinam tutaj na górze, tak żeby przeciąć te tuleje, czyli ten metal. I tutaj, żeby go przeciąć. Potem biorę śrubokręt, delikatnie pukam i tuleja wychodzi w tamtą stronę, czy w tą. Jak tutaj zauważycie, widać takie nacięcia delikatne. To właśnie w ten sposób to naciąłem i w ten sposób to wyjąłem. Nie polecam walić tu na chama młotkiem, śrubokrętem, tak na sucho, bez niczego, bo tego nie wyjmiecie. A można tylko po prostu rozwalić ten cały, no jakby to powiedzieć, część karteru, bo jak to wam się ułamie, jak zacznie na chama walić. Ja w internecie nie widziałem filmów, tylko jest jakiś jeden gość, który mówi, żeby to wymienić i tak dalej, ale nie pokazuje. Jeden natomiast jest, który to pokazuje, jak to robić. Wyjął silnik, no i tam puka coś młotkiem, ale sam mówi, że to jest niebezpieczne, żeby uważać. Na pewno do wymiany tych tulei musicie wyjąć cały silnik, <clears throat> bo inaczej tego nie wymienicie. Dlatego mam tu taki patent. Tą gumę tu w środku możecie sobie jakoś, nie wiem, wiertarką przewiercić, jak nie chcecie tego wypalać. Ja to akurat wypalam, bo wiertarkę pożyczyłem, nie mam, a zależy mi na tym, żeby to szybko zrobić. No nieważne, po prostu musicie się pozbyć tego środka i tu włożyć ten wrzeszczot tak do środka. O, w ten sposób oczywiście tą piłkę trzeba rozmontować, żeby ją tam włożyć, ponacinać z dwóch stron, potem popukać młotkiem i śrubokrętem i wam wyjdzie. I teraz jeszcze dlaczego mój silnik tu się znalazł. Słuchajcie, ten silnik, jak kupicie sobie skuter z takim silnikiem chińskim, to tam w moich filmikach tych pierwszych sprzed kilku lat jest napisane, że no, nie są zawory dotarte w głowicy. Jak to się dociera, tam wszystko jest opisane, to sobie możecie popatrzeć. Natomiast jeszcze tu jest jedna wała, wał korbowy, a dokładnie łożyska na tym wale. I ten silnik padł, a dokładnie łożysko stopki korbowodu po przejechaniu 6 niecałych tysięcy kilometrów.
Silnik zaczął głośno bardzo pracować, no tak jakby tam gwoździ nawrzucać. No i dlatego się tak stało, jak się stało, że musiałem wymienić cały wał korbowy. No można wymienić same łożyska, ale ja się nie będę z tym pierdzielił, bo to trzeba byłoby kupić ściągacz, więcej by mi to wyszło niż to wszystko warte. Jeszcze trzeba wymienić wałek rozrządu. Tutaj widać jak jest, bo też tu siadają łożyska i jak wymienicie wałek rozrządu i cały wał na nowy, to wtedy będzie super. Z tym, że ten wał korbowy jak kupicie, to nie kupujcie chińskich, bo chiński kosztuje 80 zł i to za chwilę stanie się to samo. No co to za wał, co kosztuje 80 zł? No to jest taka jakość, jaka cena. Tutaj jest mój stary wał, który wyjąłem. O, tutaj jest ta tuleja, którą rozcinałem, co wam przed chwilą mówiłem. Zobaczcie, tak ją naciąłem w tych dwóch miejscach. O, ta guma tu w środku rozpieprzona jest. I ją puknąłem młotkiem i wyszła. I tutaj, o, nie widać tego, ale słychać. Tutaj się zrobiło luz na tym łożysku, na stopce korbowodu. One się nawet przecina, no teraz to już akurat, no po prostu się nie chciało kręcić, teraz się jakoś kręci. I ja kupiłem ten wał za 340 chyba złotych takiej portugalskiej firmy. Tutaj jest, o, tej firmy, bo też sobie nazywa się ta firma tutaj Asil. O, zerwę to, żeby było widać. Yasil. O, Yasil firma. I wszystko tej firmy kupuję. Wejdźcie sobie tam w internet, wpiszcie Yasil wał korbowy GY6, to znajdziecie to. Tak samo rolki. Nie kupować chińskich. Kupcie sobie dobre, takiej firmy, bo te chińskie to wszystko, co się jajka robią po kilku tam, nie wiem, set kilometrach. No i słuchajcie, wymieniłem ten wał cały. Jak widać silnik, tam jeszcze te tuleje, wszystko wymieniałem, żeby było dobrze. No i teraz będzie dobrze. Także nie zakładajcie chińskich wałów, bo chińskie wały to chyba, że chcecie, nie wiem, sprzedać skuter czy coś, no ale to jak chcecie się cieszyć, to załóżcie sobie wał tej firmy Yasil, co ja kupiłem, mówię, no zwykły chiński wał cały to, o, 8 dych, a całe to portugalskie 300 chyba 40 z przesyłką dałem. I tak naprawdę praktycznie tak się taki skuter kupuje, ja nie wiedziałem, ale teraz już wszystko wiem. To od razu głowica, zawory, trzeba rozmontować wszystko, zawory do dotarcia, wymienić wałek rozrządu, bo tam też są łożyska, one też siadają, te łożyska też są chińskie. No ja kupiłem za wałek rozrządu, dałem, słuchajcie, gdzieś tu mam, już nie będę szukał, opakowanie też tej firmy Yasil, zapłaciłem 130 coś złotych, a chiński kosztuje 30 czy 29, no to zobaczcie sobie jaka cena, no cena do jakości. Dlatego tak naprawdę powinno się, żeby się cieszyć tym skuterem, to dotrzeć zawory, Dalej, słuchajcie, wymienić ten cały wał na takiej dobrej firmy i wałek rozrządu. I wtedy ten skuter będzie Wam chodził tak, jak Wam powinien chodzić. Jeśli ktoś by nie wiedział, jak się silnik rozbiera, żeby to wszystko sobie powymieniać, to ja nie będę, o, przycina się teraz, nawet to czuć. Ja nie będę pokazywał, jak to się robi, bo jest taki fajny pan, który ma warsztat, prowadzi i ja wrzucę pod moim filmem link do tego pana, który pokazuje dokładnie, jak to się właśnie wymienia, jak rozmontować silnik i jak go wszystko złożyć. Także ja nie będę tego nagrywał, bo mija się to z celem, po co, jak tam jest wszystko naprawdę super wytłumaczone. Z tym, że ten pan wymienia łożyska, ściąga. No, ma warsztat, ma ściągacze, no to niech sobie wymienia. Ja to, co miałbym zapłacić za robotę u mechanika, postanowiłem sobie dołożyć i za to wymienić cały wał i mam wszystko super firmy i teraz wiem, że będzie wszystko na pewno dobrze. To tyle mojej mądrości. Chciałem się z tym z wami podzielić, żebyście wiedzieli, na czym stoicie. Do wszystkich tych, co mają chińskie skutery i im tak głośno chodzi silnik, i do wszystkich tych, co chcą w przyszłości sobie taki skuter kupić. Trzymajcie się, cześć. Mówię na razie, a przecież jeszcze muszę wam pokazać, jak te tuleje założyć. No dobra, pokażę zaraz. Na razie jeszcze o, właśnie piłuję następną. W ten sposób. Akurat tylko to, co mi zostało, tą obramówkę tutaj nacinam, przepiłowywuję. Dalej na górze, potem pukam młotkiem i to wszystko super schodzi. Tak to się właśnie robi. Zrobię to i pokażę, jak założyć nowe tuleje. Także jeszcze nie na razie. Powiem wam jeszcze teraz, że tę drugą tuleję to tylko w jednym miejscu naciąłem. Przeciąłem w jednym miejscu. Gdzieś mi tu spadła. O, to ta? Nie, to nie ta. Gdzie ona poleciała? Cholera. O, jest. Widzicie? Tutaj naciąłem, a tutaj nie. I to wystarczy, nie musicie nawet w dwóch miejscach. W jednym miejscu naciąłem, tutaj biorę śrubokręcik, delikatnie pukam i ona spada na dół. I elegancko. Także nawet nie musicie w dwóch miejscach, w jednym wystarczy. No i co? Teraz pokażę Wam, jak założyć taką tuleję. Tu już jedną założyłem, czyli tak. Najpierw musimy sobie posmarować olejem tutaj ten otwór, gdzie wchodzi tuleja, żeby nam to wszystko ładnie wchodziło. Samą tuleję też można posmarować. Właśnie ją smaruję. O. Tutaj macie napisane jakieś tam ABC. Ja to zawsze robię tak, że w ten sposób wkładam. Czyli ją tutaj sobie wkładam. Trzeba ją trochę, ciężko mi jedną ręką pokazywać, puknąć młotkiem, tak żeby naszła. Położę ten telefon, może tak, o.
Coś będzie widać. Dobra. Biorę młotek. Dosłownie delikatnie. I teraz słuchajcie, dupa tam jedną ręką. Biorę tak. Klucz 30. Tak tutaj go przykładam. 30. W to wkładam śrubę, to jest śruba 10. Najpierw nakrętkę, czyli w ten sposób. Przepraszam, że tak kiepsko to wszystko wygląda, ale no jedną ręką robię. O. To tam sobie wchodzi. I teraz tutaj nakładam nakrętkę i nakładam, znaczy podkładkę i nakrętkę. I teraz to muszę wszystko, że tak powiem, przykręcić. Wcisnąć to tam. Może coś będzie widać. Będę to robił teraz. O! Klucz 17. Tutaj musi być wszystko elegancko dopasowane. Ten klucz, o. Tutaj tak na rogach. Ta 17. Znaczy ten 30, to jest nasadka 30. Biorę tak i po prostu to wkręcam. Wkręcam to, patrzę, czy tutaj dobrze wszystko idzie, czy prosto. Czy ta tuleja wchodzi nam prosto. I wkręcam. Teraz to luzuję, a to po to, żeby dać tu drugą podkładkę, bo tu jest duża siła i ta podkładka się może zaraz wygiąć. Trochę już to weszło. Daję tu drugą podkładkę, taką dużą. Nakręcam to. Tu trzeba sobie, pamiętajcie, olejem to posmarować, bo tak to będzie ciężko szło. No i wkręcam. Tutaj z prawej strony trzymam kontrę. O. Nic tutaj nie nabijać młotkiem, tylko w pierwszej fazie tak troszeczkę, jak pokazywałem, bo jak będziecie walić młotkiem na chama, to rozpieprzycie tutaj to wszystko, ten cały część karteru. Wszystko super wchodzi. Tu musi być klucz 30, bo jak tutaj byście chcieli też dać podkładki, to wam to do końca nie wejdzie, bo podkładka się troszkę przegnie i będzie blokowała tutaj wewnętrzną tą tuleję i wam to nie wejdzie do końca. Czyli musi tu być koniecznie taka nasadka, jak pokazuję, i to 30, bo jak będzie większa, będzie źle, jak będzie mniejsza, też będzie źle.
Pod koniec trochę już ciężej idzie, ale wszystko super wchodzi, jak widać. Nie ma lipy. Koniecznie posmarować to olejem. Takie śruby sobie kupić. Ta śruba ma 10 cm. Musi być długa śruba, żeby to wszystko przez taką nasadkę doszło. I takie duże podkładki też. To jest śruba dziesiątka. Dziesiątka i ma 10 cm. Już za chwilę będzie opór. O, już. Sopór. Jeszcze dociągnąć. To teraz to już się podkładki gną. Wszystko jest super. O kurczę. Teraz to odkręcę. Jeba. Już się podkładki wyginają do środka, także już nie ma co dalej tutaj szaleć. Weszło nam. Odkręcamy. Cyk, cyk. Proszę bardzo. Tuleja siedzi. Wszystko jest super. Tak to się robi. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.